Hello, hello, happy Christmas. Wesołych świąt, kochani. Dzisiaj jest dwudziesty czwarty, jest rano. I co? Jak na Wigilię przystało, już mam zaliczone jeden płacz, łzy, <laughs> jedną kłótnię i, i tak. Tęsknię za, za Polską, tęsknię za moim domem. Mm. Ej, święta nie są najlepszym okresem dla stewardess chyba. E, chyba że udaje mi się właśnie pojechać do Polski, do, do domu, czy do Polski, do domu. Gdziekolwiek ten dom jest. E, I dobra, ja mam bardzo mało czasu, paliwo mi się wczoraj skończyło, jak jechałam, wracałam z pracy, byłam mega zmęczona. Już nie zatankowałam, więc dzisiaj muszę szybko zatankować, żeby mi się tam nie skończyło. Muszę kupić prezenty, dokupić sztućców i nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. I kochani, <laughs> nie jest to niezbyt optymistyczne święta, przynajmniej się nie zaczęły, ale mam nadzieję, że co się źle zaczyna, to się dobrze kończy. <laughs> No zobaczymy i mm, kochani, buziaczki, do zobaczenia później. W poszukiwaniu prezentów. <laughs> Świąteczna Hiszpania. Ej, kochani, właśnie już wracam z zakupów, zaraz wam się pokażę. Tak, kupiłam sobie okulary przy okazji, żeby się rozweselić. I na narty. I właśnie wracam z zakupów i po prostu jest masakra, jest trzynasta czterdzieści. Mój bilet na parkingu się przeterminował. Mam nadzieję, że mi nie wlepili mandatu za to. E, I co? I nie wiem, za dziesięć minut czy tam dwadzieścia powinno się rozpocząć nasz obiad, który mój chłopak w ogóle przestawił. Miało być na szesnastą, co i tak dla mnie było bardzo wcześnie. On przestawił to na czternastą, nie pytał się o nic, a więc ogólnie spoko. Mm. Więc to trochę traktuję, że to nie jest moja wina. E, jeśli się nie wyrobiłam. Dobra, nieważne. Do zobaczenia później. Hej, kochani, właśnie jadę do domu i trochę się stresuję, bo już jest prawie czternasta i nie wiem, jak to wszystko będzie. Mm, nie tak te święta miały wyglądać. E, no ale dobra, jakoś może to będzie. Ej, mam nadzieję, że mój chłopak nie będzie jakiś wkurzony, czy zły, że za późno przyjechałam, ale ja naprawdę nie przyszłam tutaj na kawę. Jest czternasta, ja nawet nic dzisiaj jeszcze nie zjadłam. E, I po prostu miasto jest bardzo, bardzo busy, pełne ludzi i wszędzie są kolejki w sklepach i no naprawdę musiałam zatankować, więc tak się troszkę... A! Nie mogę.
Tak się troszkę wam tłumaczę, ale mam nadzieję, że on to zrozumie i wszystko będzie ok. W końcu to jest Wigilia. A więc tak, kochani, trzymajcie kciuki i do zobaczenia później. Candy. Let's try.
Can I try the mustache one?
Yeah. Wait, let's Candy.
Ow, You're gonna post it on Instagram?
Yeah.
Ooh. Can I try one?
Yeah.
Oops, sorry. Knows when you're away. He knows when you've been bad or good, so be good for goodness sake.
Yeah.
Tuki, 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 da. Apúrate mi burrito, vamos todos a cantar.
They speaking your language?
Con mi burrito sabanero y camino de Belén. Con mi burrito sabanero y camino de Belén. Si me ve, si me ve, voy camino de Belén. Si me ve.
Okay, now Lily, your one you did for yours. Yours the next one, yeah.
Snowing and blowing the bushes of fun. Now the jingle bell has begun. Jingle bells, jingle bells, jingle bell rock. Jingle bells time and jingle bells time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's a bright time to rock the night away. Jingle bell time.
It's like making your own jewellery. You can engrave it, so you can design your own jewellery.
I know where you've been shopping. I know where you've been shopping.
Is it?
I know, God, Elena. Oh my God, Elena's gonna be lethal with that.
Shoot you! Mommy, I can paint my own helicopter.
No!
I choose your. My dad bought something.
The full time.
One-handed.
Hello, Candy.
Oh.
Hello.
How are you? You should be able to. You better. Missus One Foot.
She's boiling.
Really?
Yeah.
Yeah, she's very warm.
So we let her a bit of air. Hi. Give a kiss.
Hi.
Not me.
Yeah.
Her. Sky.
Hi, here.
Here, here.
Okay,
Sky. Sky kisses. Kisses, Sky, kisses.
Hello. Give her a kiss.
Sky. Sky.
Yeah.
Sky, come on. He's not gonna do it. You can't force her.
Sky, not me.
Sky. Look, look, look. Sky.
Christmas basketball.
<gasps> Lena, you're lying on.
Yes. I kochani, jestem strasznie czerwona, bo yy, właśnie tańczyliśmy. <laughs> Nasze wigilijne tańce, wygibańca. Poza tym e, dziewczynki pomalowały mi, zrobiły mi make-up właśnie e, i różowe policzki. Mm, I tak, wigilia była naprawdę fajna, było dużo smacznego jedzenia. Oczywiście nie takiego polskiego, wiecie, jak to jest wigilia, ale no było fajnie. Był e, turkey, indyk, więc tak, więc był, był indyk, były warzywa e, i było fajnie. Później poszliśmy grać w koszykówkę i mieliśmy sernik, e, mieliśmy jakieś tam muffiny, czy tam muffiny i, i wszystko inne. Ja upiekłam, upiekłam, zrobiłam blok czekoladowy. E, I tak, no brakuje mi rodziców i mojej rodziny. No ale co zrobić? <laughs> Takie jest życie. Mm, I tak, teraz idziemy oglądać jakiś film wigilijny, e, może Kevin sam w domu czy coś. W każdym razie nie wiem, kiedy ten film się pojawi, ponieważ teraz jestem strasznie zabiegana i nie wiem kiedy, nie mam kiedy tego edytować. Um, ale życzę Wam wesołych świąt. Jeśli nie święta już minęły, to szczęśliwego nowego roku i wszystkiego dobrego. Wszystkiego najlepszego, spełnienia najskrytszych marzeń. Um, I tak, i odwagi do realizacji własnych planów, do, do podróży i do życia po swojemu. I tak, kochani, potrzymajcie się, buziaczki.
I'm the only one with a dum dum.
You're the only one acting up. Now get upstairs.
I am upstairs, dummy. Third floor?
Go.
It's scary up there.
Don't be silly. Fuller will be up in a little while.
I don't want to sit before. You know about him. He wets the bed. He'll pee all over me. I know it.
Fine. We'll put...
Everyone in this family hates me.
Then maybe you should ask Santa for a new family.
I don't want a new family.
Dzień dobry wszystkim, jest dwudziesty piąty i jest dziesiąta rano, a my właśnie wybieramy się w góry do Andory i jedziemy na narty. Tam jest nasza choinka. Gdzie jest mój kot? Candy? Candy. Zostajesz w domu, maluszku, chodź. Chodź, kotka. Nie, nie cierpię jej zostawiać samej w domu. Kochani.
Mm, kochana moja. Okej. Masz wodę, masz jedzonko, tak. Zostajesz tutaj. Pa, pa. Okej.
Oi, Joshua, come on. Hey, girls.
Bye. Hello. Now we're on the way to Andorra and we're going skiing today. Uh, the weather in Spain is super nice, but um, we would like to have some snow there and feel some Christmas atmosphere. We are super full after Christmas dinner. We had a big, big turkey and we took some turkey with us. So, yep, that we are in the clouds.
Mozzarella.
We are in the clouds. Jesteśmy w chmurach. So you can see the snow already. It's white everywhere. <laughs> No, I'm joking. It's just a fog. Now we are lost. <laughs> Yes, we are lost. We're coming back to Barcelona. Look, you can't see anything. Uh, I chyba jedziemy z powrotem do Barcelony.
Darling, could you look at the twelve degrees, it's warm.
Hej, kochani, jest godzina... Jest godzina czternasta czterdzieści, a my jesteśmy właśnie w Andorze. Um, I tak, w ogóle nie ma tu śniegu, niestety. Um, ale może będziemy mogli troszkę ponartować sobie. A zaraz wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Tutaj są takie duże góry. Um, i tak, jak można zaobserwować, jest zero śniegu i jest dziewięć stopni Celsjusza.
I zaraz właśnie szukamy naszego miasteczka i hotelu. Hej kochani, jesteśmy właśnie w Andorze i jest strasznie zimno. Właśnie jedziemy, jedziemy, idziemy wypożyczyć narty i ten cały sprzęt. I tak, do zobaczenia później, kochani. Pa, pa! Właśnie jesteśmy w hotelu, już wypożyczyliśmy narty i właśnie idziemy na basen, na jakieś tam, wiecie, może spa. I tak, i ogólnie w ogóle nie ma śniegu, ale mam nadzieję, że będziemy mogli troszkę um, pojeździć na nartach. To tak wygląda nasz pokój. Tutaj jest moje łóżko, szafy, bałagan i tutaj jest drugie łóżko. E, więc tak, e, do zobaczenia później. Hej kochani, właśnie jestem w hotelu, jak możecie zobaczyć. E, I idę kupić sobie szczotkę, bo oczywiście Gosia zapomniała grzebienia. I tak. Więc kochani, to jest właśnie hotel, w którym em, zostajemy w Andorze. A ja jestem strasznie, strasznie głodna. Zaraz właśnie idziemy na jakiś obiad, bo jest dopiero o dziewiętnastej trzydzieści. A tutaj macie piękne choinki. Czekajcie. Więc tak, to jestem ja. Jest strasznie zimno, a ja mam trochę mokre włosy, bo właśnie wyszliśmy z tego spa, którym było po prostu genialnie. I w ogóle poszłam na zakupy, bo zapomniałam kilka rzeczy e, <laughs> takich podstawowych. Nie wiem, gdzie miałam głowę, ale zapomniałam e, szczotki czy jakiegoś grzebienia, zapomniałam e, no kilku jeszcze paru rzeczy, szczoteczki do zębów, pasty, e, więc musiałam przejść się na... Na co? <laughs> Na stację benzynową. E, I tak, to jest okolica, jest tu strasznie żółto, tu są choinki. A tu macie piękną oświetloną ulicę. E, tu poustawiali jakieś krowy. Mogę sobie zrobić selfie z krowami. Hello! <laughs> E, więc tak, tu są krowy, jest strasznie, strasznie świątecznie. I w ogóle nie mogę już się doczekać nart. E, I tak. Tutaj zaraz wam przedstawię jakąś taką niby. E, to miałam powiedzieć hiszpańską, ale nie jesteśmy już w Hiszpanii. E, jakąś taką andorską e, szopkę chyba. Tutaj jakaś starsza pani. Tutaj pan. A tu jest w ogóle jakiś creepy, nie? Patrzcie, jak z horroru. Jeszcze z tą ręką. <laughs> Tutaj są kaczki. Jakaś dziewczynka pilnuje kaczek. Tutaj mamy takiego kawalera. Hello. Jajku, trochę jak taki żywy. <laughs> A tutaj jest stajenka. Są osiołki. I tu jakiś jeden chyba nieżywy. No. <laughs> I tu są jeszcze jakieś konie. A... I tu następna choinka. A tam jest, e, tu jest, jak to się nazywa? E, no wiecie, to taka winda właśnie już na zjazdy, e, no w góry. Ja wracam do hotelu, bo mi jest strasznie zimno z tymi mokrymi włosami. Mam nadzieję, że się nie przeziębię. Gdyby moja mama to widziała, to by mnie po prostu zatłukła na śmierć. Ale nie są aż takie mokre jeszcze. E, I tak, jestem strasznie głodna. E, I w ogóle nie wiem, śmiesznie. Pierwszy raz mam takie Boże Narodzenie dwudziesty piąty w górach. E, <laughs> I tak, nie mogę już się doczekać właśnie nartowania, nie wiem jak to mówić, jeżdżenia na nartach. No i oczywiście dzisiejszego obiadu. <laughs> Do zobaczenia później, kochani.